To jest taka jedyna okazja, żeby nasi przyjaciele są właściwie w jednym miejscu. Jesteśmy w tej chwili w Kłobucku przed domem, znaczy za Domem Kultury. Za chwilę rozpocznie się koncert z okazji stulecia Polskiego Związku Łowieckiego czy Polskiego Łowiectwa, ale tu mamy doborową ekipę. Koledzy przyjechali spod samej Rabki i z innych okolic. Tu
Żeby akurat tu jeść szynkę.
No.
Żeby spożywać
i teraz się muszą, muszą się podzielić.
Powiem ci, że dobre.
Tutaj kolega Józef.
Pieter.
Paweł, Jędrek.
O, a resztę sobie musicie sami dopowiedzieć. I teraz co my tu wcinamy?
Cholesterol. Tak, Józefie?
<laughs> Pełny cholesterol. Samo, samo cholesterol.
A najpierw pół godziny wcześniej gadałem o zdrowym jedzeniu.
No to samo zdrowe jedzenie, nie ma zdrowszego. Białe samo, bez... Sam cholesterol.
I o to chodzi. Chcesz dobrze grać, chcesz dobrze śpiewać, chcesz dobrze strzelać,
Trzeba posmarować.
Piotrek, a przyjechaliście też koncert dać oczywiście, nie?
zasmarować. Tak, mamy tu akurat mamy swoje już tak utwory, które będą na płycie, tak żeby pomalutku już tylko nie ino grać muzykę folkową dziada, pradziada, a troszkę coś i swojego też wymyślać, także za godzinkę będziecie słuchać. No. I resztę co, no dobrego słuchania i, no i resztę jak będzie źle, no to praskojcie albo skałami, albo czym docie, albo cegłami, no nie wiem co tu macie, bo...
Ale słuchaj, najważniejsze jest, że ty możesz siedzieć na bagażniku tradycyjnego góralskiego wozu drabiniastego, nie? Czyli Mercedes.
No bo my się przyturkali wozem drabiniastym.
No człowiek wsioki... No jak to człowiek wsioki może być, ale może też dobrze jechać, tak <laughs> Nawet czy Pan Bóg nie był na to.
No o to chodzi. Niedługo się spotkamy na pewno w górach. Posiedzimy, pogadamy, pośpiewamy.
Wymyślimy co nowego.
Tak, pod Luboń też zapraszamy wszystkich gości do Józefa.
No niedługo już.
Pod Lubonie dwieście sześćdziesiąt trzy, tam macie numer Józefa?
No i nic nie pamiętam, jakiś ty tam numer wymyślał.
A, co, a numer telefonu pamiętasz?
Też nie pamiętam.
Do Józefa pamiętam. Jakby co, jakbyście chcieli kontakt z Józefem, to pięćset siedem zero sześć sześć dziewięć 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 kawaler, także.
I dzwonić po dwudziestej trzeciej, nie?
Z odzysku.
dwudziesta trzecia. Tak jest. Także wszystkich kochamy i zapraszamy pod Luboń.
Jesteśmy w tej chwili na festiwalu, na koncercie z okazji stulecia polskich, polskiego łowiectwa, właściwie tak możemy powiedzieć, w Kłobucku. Jak wiecie, zapraszaliśmy na tę imprezę. Ja mam wielką przyjemność, zaszczyt przedstawić wirtuoza muzyki myśliwskiej, nie tylko, kolega Krzysztof Kadlec. Kłaniam się serdecznie. Znamy się nie od dziś, ale Olbrzymia radość, że koledzy przyjechali aż z Poznania tutaj, a nie tak dawno byliście na koncercie w Warszawie. I powiedz, Krzysiu, powiedz wrażenia z Warszawy. Twoje.
Tak, ten tydzień jest rzeczywiście dla nas bogaty w muzykowanie, bo zaczęło się w środę od wspaniałego koncertu w Warszawie z okazji stulecia naszego stowarzyszenia, gdzie braliśmy udział w koncercie Filharmonii Narodowej. No byłoby to dla nas olbrzymie przeżycie, ale też braliśmy udział też jako słuchacze w, w, w tym koncercie, bo druga część poświęcona była w większości polskiej muzyce artystycznej w wykonaniu Filharmonii Narodowej pod dyrekcją Jerzego Salwarowskiego.
Powiedz tak trochę, co kulisy takie, co dzisiaj zaprezentujecie tutaj w ramach tego, tego, tego koncertu.
A dzisiaj z kolei to chcemy tak, tak zaprezentować bardziej muzykę, nazwijmy to humorystyczną. O, tak bym to na... Zaczniemy trochę poważniej, ale zakończymy bardziej na wesoło. A co? No to już tylko mogę zaprosić na, <laughs> na koncert.
Słuchajcie, zapraszamy serdecznie, twarz uśmiechnięta. Jeszcze raz przedstawiam artysta, myśliwy, wspaniały człowiek. Także cóż mogę powiedzieć więcej. Zapraszamy na koncert.
Jak najbardziej.
Daszbur.
Prosimy. Daszbur. Szanowni Państwo, rozpoczęliśmy taką uroczystą intradą. Właściwie nie, bo rozpoczęliśmy wejściem naszym tutaj, może troszeczkę smutnym, bo takim wolniejszym krokiem, no ale jak wspomniałem, do młodzieży nie należymy i za szybko chodzić nie można, bo jednak zawał to jest rzecz poważna.
Więc zaczęliśmy taką fragmentem Marsza Pszczyńskiego, skomponowanego w dziewiętnastym wieku przez niejakiego Józefa Rosnera, ówczesnego bibliotekarza u księcia Pszczyńskiego Jana Henryka jedenastego. Laszlo Klein, Michał Mańkowski, no tak trochę za psa robił Andrzej Jesser. <laughs> Ale trzeba przyznać, że mu się to udaje, bo jak z domu wychodzi i szczeka, to wszystkie psy z okolicy przychodzą. <laughs> No czasami podnoszą nogę, ale to już tam nie wiem po co. <laughs> No i oczywiście e, nasz kochany e, kierowca, który wozi wszystkich od jakiegoś, no, od ładnych paru lat, Piotr Ceberek. Tango dla pięciu. Otóż za chwilę wystąpi zespół, zespół sygnalistów myśliwskich Jawor z Czech. Zapraszam zespół Jawor, Jawornik, Jawornik z Czech.
Drodzy Państwo, mamy tutaj członka zakonu świętego Huberta w Kuksie. I zapraszamy teraz Franciszka Frole, który nam opowie coś o tym zespole, bo jest to jeden z lepszych zespołów w Czechach. Dodam tylko, że kilka lat temu grali w Watykanie mszę hubertowską. Byli na prywatnej audiencji naszego papieża Jana Pawła drugiego. Franciszku, oddaję Ci.
Dobrý večer, dámy a pánové.
Je nám velkou ctí, že můžeme zahrát českou mysliveckou a loveckou hudbu při příležitosti sto let od založení P Z L, tedy Polského loveckého związku. Chci připomenout, že čeští myslivci v tom samém roce devatenáct set dvacet tři založili svoji jednotnou mysliveckou organizaci. Takže v tomto roce slavíme i my, myslivci z České republiky, století od založení této organizace.
Mili Państwo, koncert powoli dobiega końca. Otóż zakończy nasz jubileuszowy koncert pan Piotr Majerczyk i zespół Borsuki Spotkała. Hej!
Ej, się minucicko, ej, nie się poza lasy, niech się mi zmacują starodawne czasy.
Ej, starodawne czasy, a w nich polowace, ej, co se uszczelili dwa dzikie rogoce. Hej, tutka graj!
Chcielibyśmy podziękować wszystkim zespołom, które brały dzisiaj udział, koncertowały. Chcielibyśmy Państwu podziękować, chcielibyśmy podziękować wszystkim tym, dzięki którym się ten koncert ziścił.
Teraz taka najprzyjemniejsza, czy najprzyjemniejsza, kończąca część, czyli już jesteśmy po koncercie. Myślę, że koncert bardzo udany. Na końcu nasi koledzy z, z Rabki spod Zakopanego publikę rozruszali. No a teraz mamy dziką kuchnię, posiłek dla wszystkich. No i tradycyjnie.